Hejka, jestem Milena i dzisiaj robimy Zbrodnię i Karę. Zbrodnię i Karę napisał Fiodor Dostojewski i to jest długa lektura, ale jest w miarę spoko. No to tak, szybkie streszczenie. Mamy główną postać, czyli Raskolnikowa. On ma na imię Rodion. Mówi się na niego Rodion, Rodia, Romanowicz, bo to coś tam, jakby jego tata to był chyba Roman, nie wiem. No albo Raskolnikow po prostu, nie? No i tak, Raskolnikow jest biedny. Studiował kiedyś, ale nie miał kasy, więc musiał rzucić studia i mieszka w jakiejś totalnej klitce w Petersburgu. Petersburg jest bardzo dużą częścią książki, więc potem o tym też porozmawiamy. Tak. Raskolnikow ma mamę, Pulcherię, i ma siostrę Dunię. Teraz tak, Dunia jest bardzo mądra, jest pewna siebie i ona jakby pracuje też na rzecz Raskolnikowa, tak samo jak jego matka, bo one uważają, że kurczę, on ma potencjał, nie? I potrzebuje tych pieniędzy, żeby go wykorzystać. I my mamy kogo? Swidrygajłow. Swidrygajłow to jest okropna postać, tak. Dunia pracowała u Swidrygajłowa i Swidrygajłow ją podrywał, ale żona Swidrygajłowa oskarżyła Dunię, że to ona z nim kręciła, nie? Przez to zrobiła jej, no w sensie tam ją zwolniła i zrobiła jej tragiczną reputację. Ale potem Swidrygajłow przyznał się, że no kurde, sorry, ale to ja ją chciałem, ona mnie zupełnie nie. I wtedy żona Swidrygajłowa, czyli bodajże Marfa Petrowna, spiknęła Dunię z Łużynem, ponieważ chciała jako zadośćuczynienie dać jej po prostu męża, nie? Tak, Łużyn ma 45 lat, jest zadbany i bogaty, aczkolwiek jest niemoralny, jest egoistyczny i chce mieć posłuszną żonę, której nie traktuje, jakby on nie traktuje kobiet poważnie, nie? Potem te zaręczyny są zrywane, nie? Ale dobra. No to tak. Raskolnikow. Hold up. Ogólnie wszystko się opiera na zbrodni, którą on popełnił, bo on ma bardzo dziwne podejście do morderstw, o tym powiemy. No i tak, jest taka lichwiarka Alona i on się u niej zastawia i tak sobie stwierdził, kurde, ona jest takim pasożytem totalnym. I idzie na ulicę coś tam, idzie do jakiegoś szynku, czyli do takiego baru i słyszy czyjąś rozmowę, gdzie oni też mówią jakby ci ludzie, że ona jest bezużyteczna w ogóle. W tym szynku poznaje też Marmieładowa, który będzie potem ważną postacią. No i tak.
Rodion idzie <laughs> zabić tą Alonę, bo akurat tak się zdarzyło, że wszystkie drogi go tam prowadziły, tak? Przy okazji zabija też siostrę lichwiarki, Elizawietę, ponieważ była niefortunnie na miejscu akcji, niestety. I teraz tak, po morderstwie on ogólnie popada w taką totalną ruinę psychiczną, że po prostu tak jest fizycznie chory od stresu, psychicznie to już w ogóle i ma taką straszną paranoję, nie? No i dobra, on ma wezwanie na policję i ma takie: o mój Boże, o mój Boże, oni wiedzą, co ja zrobiłem, oni wiedzą, co ja zrobiłam. A nie, to było tylko jakby, żeby spłacił czynsz, którego nie opłacił wcześniej, nie wiem, ale on słyszy na komisariacie, jak policjanci obok mówią o tym morderstwie i on tam wtedy chyba, nie pamiętam, on tam mdleje czy coś takiego, no i ogólnie jest mega chory, nie? I teraz tak, Marmieładow, wróćmy do Marmieładowa. Ma żonę Katarzynę Iwanowną i ma córkę Sonię. I teraz tak, Marmieładow z Sonią... Rodion z Sonią, to tak wiecie. Sonia jest fajna ogólnie, ona jest taka mega ultra religious, ale spoko, nie? A, no i Sonia się puszcza dla pieniędzy, bo nie ma wyboru, nie? I ona ma takie, że kurde, no jestem takim grzesznikiem, bo jestem prostytutką i tak dalej. Ona tego nie chce, ale musi, nie ma wyboru. No i dobra. Mamy teraz tak. Aha. Jest Porfiry. Porfiry jest śledczym sądowym, który jakby robi investigation do tego morderstwa. I teraz tak, Porfiry podejrzewa właśnie Raskolnikowa i tak dalej, ale jeszcze w planie, w sensie podejrzany jest też jakiś malarz, który coś tam malował mieszkanie obok tej Alony, I don't know. No i tak, do Raskolnikowa przyjeżdża przyjaciel Razumichin. On jest mega dobroczynny, jest optymistą i on jest taki po prostu super cute, nie? On jest mega fajny. Następnie Raskolnikow czuje się trochę lepiej i teraz tak, Porfiry się tak z nim trochę zaprzyjaźnia i ma taki, w sensie on go tak podpuszcza i ma taką swoją strategię, żeby Raskolnikow się przyznał. I Raskolnikow ma tak samo z Porfirem, że jakby on się chce do niego zbliżyć, żeby go przechytrzyć, nie? No i Porfiry już myśli, że go ma, ale zwrot akcji, malarz się przyznał. What the fuck? Nie wiadomo, czemu malarz się przyznał, no ale nie wiem. W sensie pewnie wiadomo, ale ja tego nie wiem. Tak czy siak, Łużyn, aha, była taka akcja, że Łużyn się kłócił z Raskolnikowem i Łużyn miał taki, no kurde Felek, tak mnie zdenerwowałeś, że wrobię twoją laskę, nie? No i teraz tak, na jakimś spotkaniu rodzinnym jakby idzie sobie Sonia, nie? I Łużyn jej daje tam odrobinkę kasy, bo Sonia jest biedna, nie? Potem Sonia mówi, o dzięki! I się odwraca i Łużyn jej jakby wsuwa do kieszeni banknot 100-rublowy, to jest gruba kasa. I teraz jakby, i on mówi, o mój Boże, ona mnie okradła! Ale jakiś gościu widział, jak on to robi, więc on demaskuje Łużyna, nie? Zaręczyny z Dunią są zerwane i w ogóle niech się Łużyn idzie bać. No. Mhm. Dobra. Część piąta, stypa i spowiedź Raskolnikowa. O Jezus, bo... <laughs> Oh my god, sorry. Ogólnie to plot twist, Marmieładow nie żyje. Mhm. Tak czy siak. Raskolnikow daje Soni i tej Petrownej całe swoje pieniądze na urządzenie pogrzebu dla Marmieładowa. I co? No i jest stypa. Aha, na tej stypie się to dzieje, to z tym banknotem, dobra. I teraz tak, Rodion ma rozmowę z Sonią i mówi, kurczę, ej, bo jakby ja zabiłem tą lichwiarkę. I Sonia ma tak jakby, ona nie jest jakaś przerażona ani nic, tylko ona mu współczuje, że Boże, czemu ty sobie to zrobiłeś, nie, bo wiadomo, choroba psychiczna z tego idzie i tak dalej. I ona po prostu do tego podchodzi jako grzech, który trzeba odpokutować. I ona mówi, no kurde, musisz się gościu przyznać do winy, nie? No i teraz tak, kończy się tak, że Raskolnikow się przyznaje, tak? Zsyłają go na Syberię na 8 lat katorgi i jedzie z nim Sonia, bo ona jest mega lojalna, nie? No i coś tam się on jest dla niej taki niemiły i tak dalej i się rozchorowuje i ta Sonia przychodzi jakby pod szpital codziennie go zobaczyć, co pokazuje, że jest właśnie taka mega lojalna. No i kurczę, jak Raskolnikow tak ją widzi, nie? To ma takie, kurczę, no w sumie to fajna jest. Nie? No i Sonia daje mu Pismo Święte i Raskolnikow zaczyna je czytać i to jest symbol tego, że jakby on odbędzie przemianę, nie? Dobrze. To było streszczenie. Teraz mamy omówienie, kochani. Problem etyki. To jest mega dziwne. Ja tego nie rozumiałam w ogóle na polskim. Teraz trochę rozumiem, ale still what the fuck. No to oczywiście zajmiemy się tutaj Raskolnikowem.
I fun fact, Raskoł po rosyjsku znaczy rozbicie, rozłam, coś takiego, nie? Więc jakby, że on jest taki rozbity, nie? On jest bardzo złożoną postacią. I teraz tak, dlaczego zabił? Po pierwsze i najważniejsze, Rodion napisał taki artykuł pod tytułem bodajże Zbrodnia, w którym napisał coś w stylu, że no ludzie się dzielą na jednostki normalne i wybitne. Normalne to są takie, co nic nie wnoszą do społeczeństwa, wybitne to są takie, co coś wnoszą, nie? I teraz tak, zwykli ludzie powinni być podporządkowani prawu, a niezwykli powinni być ponad prawem, jeśli robią coś ważnego dla ludzkości. Więc na przykład, nie wiem, jak powiedzmy jest jakiś naukowiec, który ma jakiś breakthrough, który, nie wiem, uratuje wiele ludzi, ale jest powiedzmy, nie wiem, piątka osób, które mu zakazują to ten i uniemożliwiają, to on się może ich pozbyć, w sensie zabić, nie? Cel usprawiedliwia środki. On tak uważa. W sensie to jest takie trochę insane, ale <laughs> okej. No i teraz tak, on chce się sprawdzić, czy jest człowiekiem niezwykłym. W sensie, czy on jest w stanie zabić, ponieważ uważał Alonę za pasożyta społeczeństwa. I teraz tak, jeśli da radę zabić, to jest człowiekiem niezwykłym. A jeśli nie da rady zabić, to jest zwykły. I teraz tak, on zabił, ale zniszczyło go to psychicznie. Więc jest człowiekiem zwykłym i jest wszą tak samo jak Alona. To, że Alona jest wszą, to jest cytat, nie pamiętam, chyba Marmiładowa, ale że jest osobą po prostu zupełnie niepożyteczną, a nawet przeszkadzającą społeczeństwu. Oprócz tego troszkę, ale to tak mega low-key, dla pieniędzy, no bo był biedny, nie? I tak dalej. Ona ogólnie była bardzo denerwująca. I teraz tak, on się strasznie waha, w sensie on nie wie, czy to zrobi, czy nie. I w końcu podchodzi do sprawy fatalistycznie. Czyli co los mi przyniesie, tak będzie. I teraz tak, na przykład on dosłownie idąc ulicą widzi tą Elizawetę, którą później zresztą zabił, no ale siostrę Alony, która gada z kimś, że jakby no jutro Alona będzie sama w mieszkaniu, nie? I on ma takie, to jest znak od Boga, ja ją muszę zabić, nie? No i co? Waha się i tutaj jest ważne. Raskolnikow miał taki sen o kobyłce, że jak tam coś tam był mały, to szedł gdzieś z ojcem i była kobyłka, którą katowali. W sensie koń, nie? I to pokazuje, że jakby Raskolnikow ma w sobie współczucie. On nie jest taki niemoralny, nie? A, i jeszcze jedna śmierć za 100 istnień, bo jakby wiecie, ta lichwiarka, no to ona jest zupełnie nieetyczna i wykorzystuje te osoby biedne.
I są jeszcze biedniejsze, nie? Dobra. Teraz tak. Taktyka Porfirego, czyli taktyka śledcza. On pyta Rodiona o wszystko z zaskoczenia, nie? Czy takie, <laughs> cześć, no spoko, napijesz się czegoś? No ja lubię, tak, napiję się herbatki. A jaką herbatę lubisz? Czarną. Zabiłeś tego, tego? Nie? No i wtedy jest większa szansa, że Rodion coś powie, bo nie przemyśli. Udaje przyjaciela i zachowuje się sugestywnie, żeby po prostu, żeby wprowadzić Rodiona w szał, nie? A potem już zdradza, że wie i mówi, słuchaj, przyznaj się, skurczybyku, bo jakby ja i tak wiem, ja i tak to dowiodę, tylko po prostu będziesz miał mniejszy wyrok, tak? A to jest troszkę upierdliwe, że ten malarz się przyznał, bo teraz ja nie mogę wykonać swojej pracy. Coś takiego, nie? Teraz mamy tak. Różnicę pomiędzy Rodionem a Sonią. I to jest też bardzo ważne, nie? Rodion jest po pierwsze nihilistyczny, czyli no, że ma jakby wszystko w dupie. <laughs> Po drugie jest racjonalistą, czyli podchodzi do wszystkiego jakby z głowy, a nie z serca. Indywidualizm, czyli że jakby jest, nie wiem, swoją własną jednostką, whatever. I intelektualizm, i to jest mega ważne, że właśnie on jest taki bardziej scjentyczny. On nie za bardzo jakby wierzy w Boga i zdecydowanie bardziej się posługuje swoim własnym rozumem, a za to Sonia ma bardzo, bardzo mocne wartości chrześcijańskie. A Rodion uważa, że ludzie właśnie, którzy się tymi wartościami kierują, są głupi. Oprócz tego Sonia jest bardzo miłosierna i bardzo moralna. No i jakby on ma do niej taki trochę dystans, że jest taka w sumie głupia, ale <laughs> potem się przekonuje mu, no w tym szpitalu, nie? Że jednak jest fajna. Dobra. Realizm. Wnętrza i ulice bez filtra estetycznego. Jak coś jest brzydkie w Petersburgu, to to jest pokazane. I na przykład w Petersburgu <laughs> był bardzo duży problem z prostytucją wtedy, w sensie prostytutek było po prostu 1 500 100 900. I to jest pokazane. Jest dużo prostytutek tam. I teraz tak, to jest wzięte, bo ja patrzę na notatki z lekcji, nie? To jest wzięte chyba z jakiegoś artykułu, ale że Petersburg jest przedstawiony jako miasto prawie fantastyczne. Prawie takie jak zjawa, jak taki bohater, nie? Bo tutaj jednocześnie mamy organicyzm, Low-key chyba, że właśnie całe miasto jest organizmem, nie? I po prostu to miasto ma takie jakby cechy jakieś, to miasto ma choroby i tak dalej. To miasto jest pełne symboliki i też konkretne przestrzenie, na przykład coś tam, nie wiem, pokój Rodiona to było pierwszy przykład, że jest mega dużo książek, ale wszystkie stoją zakurzone, no to symbolika, że jakby on się tak panoszy z tym, że jest taki mądry, a tak naprawdę to tych książek nie czyta, nie? Albo coś tam, bardzo dużo pokojów chyba miało żółte tapety i żółty po prostu jako symboliczny kolor, coś tam, nie pamiętam. <laughs> To, ale bardzo symboliczne te przestrzenie. A ogólnie to Ogólnie to Dostojewski był bardzo związany z Petersburgiem i wiadomo, tak samo jak na przykład w Lalce Warszawa, to w Zbrodni i Karze wszystkie te ulice są realne, to są realne miejsca w Petersburgu. Dobra. Powieść wiele głosów, czyli polifoniczna. To znaczy, że fabuła przedstawiona jest z perspektyw różnych bohaterów lub oraz różnych aspektów, czyli opinii, różnorodnych sfer emocjonalno-duchowych, doświadczeń i działań, nie? Czyli na przykład, no wiadomo, są rzeczy przedstawione z perspektywy Raskolnikowa, a są rzeczy przedstawione z perspektywy Soni. Oni się różnią diametralnie. Żaden z tych głosów nie jest wyraźnie nadrzędny, więc jakby sami mamy ocenić sytuację, nie? Czyli to nie jest powieść tendencyjna, że jakby autor nam wskazuje, co jest poprawne, a co nie, tylko pokazuje po prostu perspektywę różnych postaci i my tam sobie ocenimy, nie? Narrator jest wszechwiedzący, a jednocześnie obiektywny. Tak? Czyli przedstawia same fakty, a nie, że nie. No, Rodion jest głupi. Nie, na przykład właśnie mowa pozornie zależna, to jest mega ważne, czyli narrator przedstawia monolog wewnętrzny bohatera, czyli na przykład w Zbrodni i Karze może być napisane, nie wiem, Sonia jest głupia, ale Rodion tego nie powiedział, nie? I teraz można by było pomyśleć, że właśnie ten narrator jest po stronie Rodiona, ale to chodzi o to, że po prostu Rodion sobie to myśli, nie? I narrator mówi to, co Rodion myśli. Tak samo jest z innymi postaciami, nie? Podsumowując, dobra, jakieś motywy, nie wiem, no to wiadomo, zbrodnia i kara, obviously. Na pewno ile człowiek jest w stanie poświęcić dla dobra ogółu. Wiem, bo z tego pisałam rozprawkę ostatnio, z takim tematem.
Miłość można by było też nawet przemianę, ale to bardziej bym powiedziała jako kontekst, bo przemiana Raskolnikowa nie jest opisana, tylko jest właśnie taka implikacja, że on się zmieni. W sensie przez to Pismo Święte, nie? Co mi tu piszą? Bo ja mam repetytorium obok siebie, nie? Tak. Psychika mordercy, religia, zdecydowanie obraz miasta. Do obrazu miasta, no to na ten moment ja bym zdecydowanie wykorzystała właśnie Zbrodnię i karę i lalkę, lalka, lalka, lalka. <sighs> Krytyka racjonalizmu i ateizmu. Właśnie z perspektywy Soni, nie? Wina i kara. Różne koncepcje dobra i zła w człowieku. Wiara, przemiana wewnętrzna, dobro, zło, obraz społeczeństwa. No, dzięki. A i w ogóle dajcie znać, jeśli ktoś to obejrzał do tego momentu, to dajcie znać w komentarzu, czy jakby robić też takie filmiki jakby z epoki, że na przykład, nie wiem, Młoda Polska, no to jakieś wiersze Tetmajera i tak dalej, bla, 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 bo to też mogę zrobić. Elo!